Sponsorem programu jest firma Galvet, oferująca Wild Granix, środek odstraszający dziką zwierzynę.
Witamy Państwa w programie Nauka poszła w pole. W dzisiejszym odcinku omówimy temat nawozów wieloskładnikowych, a także przedstawimy proces powstawania nowej odmiany zbóż. Zapraszamy!
Wiosną przed siewem roślin należy przeprowadzić uprawę przedsiewną gleby, którą poprzedza nawożenie. A jak powinniśmy się do niego przygotować?
Planując nawożenie, powinniśmy ocenić, ile składników pokarmowych w postaci nawozów mineralnych trzeba wprowadzić do gleby. Ilości te określamy po przeprowadzeniu chemicznej analizy ukazującej zasobność gleby w składniki pokarmowe. Składniki zawarte w glebie porównujemy z potrzebami nawozowymi roślin, a samo nawożenie powinno być uzupełnieniem różnicy pomiędzy potrzebami roślin a zasobnością gleby. Znając zasobność gleb po wcześniejszym uregulowaniu odczynu gleby wobec gatunku, możemy zaplanować nawożenie mineralne. W przypadku kiedy odczyn pH nie jest uregulowany i jego wartości leżą poza granicami optimum, które na przykład w przypadku kukurydzy wynoszą od około 5,7 do 6,7, dostępność składników pokarmowych maleje. W związku z tym rośliny nie mogą w pełni korzystać z zastosowanych nawozów, co odbija się na późniejszym plonie.
A jakie nawozy powinniśmy wybrać do nawożenia przedsiewnego?
Nawożenie przedsiewne możemy przeprowadzić przy użyciu nawozów wieloskładnikowych o specjalnie dobranych proporcjach pomiędzy składnikami. Granulowane nawozy wieloskładnikowe typu NPK mogą być stosowane praktycznie na wszystkich glebach uprawnych w Polsce. Nawozy te zawierają podstawowe składniki pokarmowe, a więc azot, fosfor i potas. Nawozy te czasami dedykowane są konkretnym gatunkom roślin ze względu na odpowiednio dobrane proporcje pomiędzy składnikami. Większość jednak może być stosowana w uprawie bardzo szerokiej gamy roślin. Często w ich skład, prócz azotu, fosforu i potasu, wchodzą także drugorzędne składniki takie jak siarka, bor czy wapń.
Wybrane formuły mogą być uzupełnione o inne makroskładniki pokarmowe, np. magnez i sód oraz mikroskładniki bor, miedź, cynk, mangan, molibden bądź inne. Zawarte w nawozie makro- i mikroskładniki są bardzo dobrym uzupełnieniem zarówno składników brakujących w glebie, jak też składników, których niedobór jest szczególnie dotkliwy dla roślin. Nawozy te zaleca się stosować przed siewem lub sadzeniem roślin. Wiąże się to z rolą fosforu w roślinie, który wywiera korzystny wpływ na rozwój systemu korzeniowego roślin. Jego brak ciężko później zrekompensować roślinom. Nawozy wieloskładnikowe możemy wysiać na wcześniej zaoraną glebę przed przystąpieniem do uprawy przedsiewnej. Ze względu na nadmierne ugniatanie gleby oraz koszty powinna ona być ograniczona do jednego przejazdu agregatem uprawowym, który przemiesza nawóz z glebą. Głębokość pracy agregatu powinna być dostosowana do głębokości siewu roślin. W takim wypadku nasiona umiejscowione są na odleżanej po orce glebie z podsiąkiem kapilarnym zapewniającym dostęp wody. Natomiast nad nimi i wokół nich znajduje się warstwa gleby spulchnionej, odpowiadająca za prawidłowe warunki powietrzne. Stwarza to idealne warunki do kiełkowania materiału siewnego, początkowego wzrostu roślin oraz dostępności składników pokarmowych już od pierwszych faz ich rozwoju. Nawozy wieloskładnikowe mogą być stosowane także pogłównie, zwłaszcza w uprawach ozimych lub jarych o długim okresie wegetacji, jeżeli z jakichś powodów nie zdążyliśmy z aplikacją przedsiewną. Dzięki odpowiedniemu składowi granulometrycznemu i trwałości granul nawozy mogą być aplikowane z wykorzystaniem większości nowoczesnych rozsiewaczy i siewników nawozowych lub siewników nasienno-nawozowych.
Przy optymalnym nawożeniu powinniśmy zwracać uwagę na kilka podstawowych zasad.
Obok właściwego terminu zastosowania nawozu rolnik przede wszystkim musi ustalić prawidłową jego dawkę. Stosując nawozy NPK powinniśmy kierować się w pierwszej kolejności potrzebami nawozowymi rośliny uprawnej względem fosforu i potasu.
Nawożenie przedsiewne powinniśmy dostosować do całkowitego zaopatrzenia rośliny w te składniki i zbilansować je odpowiednio do spodziewanego plonu. Przykład ilości pobieranych składników pokarmowych wraz z jedną toną ziarna i odpowiadającą jej ilością słomy prezentuje tabela.
Warto robić wyliczenia i optymalizować dawki. Takie wyliczenie pozwala nam na oszczędność na nawożeniu, które możemy idealnie dopasować do wymagań rośliny uprawnej. Ponadto oprócz niedoborów szkodliwa dla roślin jest również nadmierna podaż składnika. Sytuacja taka może wystąpić zwłaszcza przy wcześniejszym jednostronnym nawożeniu, nie uwzględniającym wymagań roślin wobec innych składników.
By w pełni zrozumieć istotność stosowania racjonalnego nawożenia opartego na przykład o odpowiednio zbilansowane nawozy wieloskładnikowe, warto zwrócić uwagę na funkcje pełnione przez niektóre ich składniki i skutki ich niedoborów.
Na przykład fosfor jest składnikiem wpływającym w dużej mierze na rozwój systemu korzeniowego rośliny. Pełna jego dawka powinna zostać dostarczona do gleby przed siewem rośliny. Niedobór prowadzi m.in. do zahamowania wzrostu roślin. Z kolei potas odpowiada za gospodarkę wodną w roślinie, wpływa na aktywność enzymów. Innym efektem prawidłowego odżywiania roślin potasem jest przyspieszenie tworzenia i rozwoju organów roślin, a także mniejsza skłonność do wylegania. Potas posiada również pewne działanie fungistatyczne. Dostarczenie tego składnika wpływa na wzmocnienie ścian komórkowych roślin, które stanowią fizyczną barierę dla patogenów. Obniżeniu ulega też zawartość chlorofilu w roślinie, co zmniejsza jej produktywność fotosyntetyczną, osłabia gospodarkę wodną i wykorzystanie azotu przez roślinę. Prawidłowe nawożenie potasem przyczynia się do zwiększonej produkcji fitoaleksyn, poprawiających odporność roślin na abiotyczne czynniki stresowe, jak mróz i suszę. Azot jest składnikiem, który ma największy wpływ na rozwój i wzrost roślin. Ze względu na jego ruchliwość powinien być podawany roślinom w odpowiednich fazach ich rozwoju, aby zwiększyć efektywność nawożenia. Przedsiewnie stosujemy tylko część dawki azotu, która ma za zadanie zaopatrzyć w ten składnik roślinę w pierwszych fazach rozwojowych. W przypadku zbóż jarych niezwykle korzystne dla roślin jest łączna podaż azotu wraz z siarką. Przyspiesza ona proces pobrania przez roślinę azotu, zwiększając w niej zawartość białek właściwych. Jednocześnie redukuje zawartość azotu niebiałkowego, łatwo dostępnego dla patogenów roślin. Prawidłowe zaopatrzenie rośliny w siarkę zmniejsza zatem podatność rośliny na choroby i stresy biotyczne warunkujące obniżenie kondycji roślin. Wykorzystanie zależności pomiędzy azotem i siarką może dać efekty w postaci większego plonu. W trakcie przeprowadzania nawożenia mineralnego należy przestrzegać zasad BHP. Przy długotrwałych pracach manualnych z nawozami zaleca się stosowanie rękawic ochronnych oraz środków ochrony górnych dróg oddechowych. Zasady bezpieczeństwa stosowania nawozów powinny być szczegółowo określone na opakowaniach nawozów mineralnych.
Ponadto powinniśmy zwrócić uwagę na jakość nawozów, którą gwarantują odpowiednie certyfikaty, również umieszczone na opakowaniu.
Nawozy NPK powinny być produkowane w oparciu o najwyższe normy zapewnienia jakości. Bardzo cenną rzeczą jest posiadanie przez producenta tych nawozów certyfikatów systemu zarządzania jakością czy zarządzania środowiskowego. Nawozy są dokładnie kontrolowane przez polskie, a w przypadku eksportu także zagraniczne instytucje, dlatego muszą spełniać wszelkie wymagania zarówno użytkowe, jak i formalne. Na tym kończymy pierwszą część programu. Zapraszamy na przerwę, a tuż po niej rozpoczniemy omawianie procesu powstawania nowej odmiany zbóż.
Sponsorem programu była firma Galvet oferująca Wild Granix, środek odstraszający dziką zwierzynę.